Historie Lovecrafta często eksplorują koncepcję kosmicznego horroru, a Cthulhu reprezentuje istotę, która wymyka się ze zrozumienia i rzuca wyzwanie ograniczeniom ludzkiej percepcji. Posiada twarz z wystającymi mackami, ciało ma gumowate z ogromnymi pazurami na tylnych i przednich łapach, a na plecach wystają długie, wąskie, błoniaste skrzydła. Obecności Cthulhu często towarzyszy poczucie przytłaczającego przerażenia i niepokojącej aury. Nie ma języka dla takich otchłani wrzasku i odwiecznego szaleństwa, tak przedziwnych sprzeczności wszelkiej materii, siły i kosmicznego porządku. Cthulhu nie jest tradycyjnym bogiem, ale raczej istotą z innego świata. Kojarzy się ze starożytną i zakazaną wiedzą, zdolną wywołać szaleństwo u tych, którzy się z nią zetkną.